Poniedziałek na totalnym luzie. Bardzo podoba mi się połączenie kolorystyczne, które tutaj mamy, czyli różową męską koszulę. Ona jest w rozmiarze L, ale wygrzebałam ją kiedyś w second handzie, bardzo ją lubię. I do tego boyfriendy z H&M. One już są niedostępne, ponieważ ja je mam już jakiś czas. Natomiast podejrzewam, że bez problemu znajdziecie podobne. Sukienka, która jest stosunkowo nowa w mojej szafie, mam ją od niedawna. Kupiłam ją na wyprzedażach w Cosie, które aktualnie jeszcze trwają. Nie ma jej już online, ale może stacjonarnie gdzieś uda się ją znaleźć. Do tego birkeny na nogach i torebka Phillip Lim. Biżuteria pochodzi z H&M. No i co? Okulary Marc Jacobs. W środę pasiak. Bluzka w biało-czarne paski, ona jest z H&M, tak samo jak spodnie, które mam na nogach. Do tego ponownie ta sama torebka i trampki. Niestety w ten dzień tak na dobrą sprawę potwornie padał deszcz momentami i nie mam jeszcze na sobie do tego trencz. H&M tutaj króluje, ta sukienka również pochodzi z tego sklepu. Wydaje mi się, że jest jeszcze dostępna i chyba jest teraz na wyprzedaży za jakieś 50 zł. Jeszcze była druga biała, klapki stare z Zary, cały czas ta sama biżuteria i okulary, tutaj nic się nie zmienia. Znowu zestaw z H&M, tym razem marynarka i spodnie pochodzą z H&M, do tego pod spodem czarna zwykła bluzka z Cosa, biżuteria ta sama, buty również już się pojawiały. W sobotę było upalnie i ubrałam nową, piękną sukienkę z polskiej firmy Naoko. Ta sukienka jest ekstra, bo możecie sobie regulować tutaj jej długość oraz głębokość dekoltu na plecach za pomocą sznureczków. Do tego buty wygrzebane kiedyś w TK Maxxie i nerka z Femi. Również wydaje mi się, że dostępna jeszcze na stronie. Sukienka mega wygodna, na upalne dni sprawdza się świetnie. W niedzielę również żar lał się z nieba i ja cały dzień spędziłam na tarasie i w ogródku. Dlatego mam na sobie lnianą koszulę. Ona jest wykonana w 100% z lnu, również kupiona w H&M, jak większość moich rzeczy ostatnio, z zeszłego roku. Tutaj ja mam w rozmiarze ją 44, więc ona w sumie pełni rolę sukienki. Natomiast mam ją też w rozmiarze 36.
No i była mega wygodna w noszeniu, znaczy jest w taki bardzo ciepły dzień, bo nie jestem taka rozebrana, a jednak to ciało oddycha.